Witam Was serdecznie, witam Ciebie serdecznie u mnie na kanale. Jako zawodnik klubu I K S A W F Warszawa chciałbym oficjalnie podziękować Mateuszowi i Pameli Fit Lovers. Gratulacje. Ko- nie ściskaj tak mocno, bo au, ała! Oglądałem wasze wcześniejsze występy, jeśli być może to oglądacie. Podobały mi się, ale jeśli chodzi o finał, to było absolutne mistrzostwo. Zrobiliście dobrą robotę, jesteście kocurami. Jeszcze raz serdecznie gratuluję. Subiektywnie, osobiście było mi niesamowicie miło zobaczyć was na sali, którą znam bardzo dobrze, na której spędziłem masę czasu. Jeśli Fitloversi, jeśli wy, jeśli to oglądacie, bylibyście kiedykolwiek na sali szermierczej u mnie, to byłoby mi miło, gdybym mógł z wami przeprowadzić mini lekcję czy mini pojedynek w ramach integracji, zabawy e, czy sportu. Skoro jesteście takimi kocurami, to mógłbym próbować z wami tańczyć, ale ze względu na sytuację oczywistą, to chyba lepiej bym się czuł w szermierce. <laughs> Muszę przyznać, że wczoraj był naprawdę ważny dla mnie dzień. Dancedancedance, kojarzycie program. Fit Lovers wzięli tam udział i, i sto tysięcy nagrody, które wygrali, przeznaczą na mój klub, w którym trenowałem osiem, osiem to osiem albo dziewięć lat już będzie. Powiem szczerze, naprawdę szczerze, czuję się z tym klubem naprawdę mocno emocjonalnie związany. Wiecie, nie da, nawet gdybym chciał, nawet gdybym naprawdę się uparł, a tak nie jest, wymazać ten klub z mojej psychiki nie da się. Ja spędziłem tam osiem lat, od jeden, osiem, dziewięć lat. Ja tam spędziłem część dzieciństwa. Yy, piękne chwile, wyjazdy, Dubaj, Francja, Włochy. Nagrywam ten film dlatego, żeby podzielić się z wami, jak i podkreślę jeszcze raz, podziękować Fitloversom za to, że wybrali akurat mój klub. Wiecie, często, często jak jakaś gwiazda e, przekazuje jakieś pieniądze na jakikolwiek cel, to e, mówią rzeczy typu: teraz wasze życie się odmieni, teraz macie pieniądze, możecie się rozwijać. Nie! My się mogliśmy rozwijać od tylu lat. Prezesi dbali o ten klub na tyle, że mogliśmy się realizować. I w tym przypadku jest tak samo. To nie odmieni tego klubu o osiemset stopni. Ten klub dalej będzie funkcjonował. Ale uwierzcie mi, te pieniądze na pewno się nie zmarnują. Na pewno. Ta pomoc nie pozostanie niezauważona. To są bardzo ważne pieniądze. I albo będzie kupiony sprzęt szermierczy, albo ktoś dostanie nowy strój, nowy floret, nową szablę. Być może za dwa miesiące czy za trzy miesiące więcej zawodników pojedzie na zawody. Wiecie, na zawody jadą ludzie, którzy się uczą szermierki, którzy trenują dopiero, żeby się, żeby się zapoznać, żeby mieć to doświadczenie. Ale jeśli zawody są na przykład w Brazylii, To klubu nie stać na to, żeby wysłać wszystkich, żeby się uczyli. To jest zbyt drogie. Wyobraźcie sobie bilet, załóżmy za trzy cztery tysiące. Wyślij dwadzieścia osób. Więc te pieniądze nie zmarnują się. Albo ktoś dostanie szable, albo ktoś więcej pojedzie na zawody, albo ktoś dostanie wózek szermierczy, bo jest taki wymagany. Już pomijając fakt, że ja czuję się emocjonalnie związany z tym klubem, więc ja się cieszę z samego wydarzenia, z tego, że tak jakby to dotknęło moją grupę własną. Ta sala treningowa, ten klub, to jest moja grupa własna. Pomimo tego, że nie mam je tam od półtora roku, to nie z mojego własnego wyboru. Ja mam naprawdę poważne problemy zdrowotne od dwóch lat chyba już. Chcę, chcę wam coś powiedzieć. Byłem naprawdę mega uszczęśliwiony tą sytuacją. Później ta sytuacja w mojej psychice troszeczkę ucichła i nie mogłem zasnąć. Całą noc, prak- no dobra, większość nocy nie mogłem spać. Ja tak naprawdę usnąłem koło godziny piątej. To, co się wydarzyło, ta sytuacja wzbudziła masę wspomnień z mojej przygody szermierczej. Zobaczcie, medale, które tu wiszą. Każdy medal to jest oddzielna historia. Przypomniały mi się wyjazdy, jak pojechałem do Włoch, jak osiągnąłem swoje największe sportowe osiągnięcie, pierwsze miejsce. Przypomniałem sobie teraz jeszcze, jak o piątej trzydzieści z kumplem w kiblu się rozgrzewaliśmy przed zawodami, które były na ósmą rano. To, to są wszystko piękne wspomnienia. Jeśli, wiecie, jeśli ktoś chce, ma zły dzień, on na zawsze znajdzie powód do marudzenia. Ale obiektywnie patrząc, ja nigdy osobiście nie miałem na co w tym klubie narzekać. Ja zawsze miałem trenera, do którego dzwoniłem: trenerze, potrzebna jest lekcja, musimy trenować. Dobra, panie prezesie, zepsuł mi się mój, mój ulubiony floret, potrzebuję drugi floret, bo tym nie mogę walczyć. Dobrze, Alan, spróbujemy coś znaleźć. Jesteśmy na wyjeździe. Mój, moje, nie ma mojego trenera, dostaję propozycję od innego trenera. Dance, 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 które obejrzałem, powodowało masę wspomnień w mojej głowie. Jak pojechałem na zawody, jak je wygrałem, jak rozmawiałem z moim kumplem po zawodach, jak jechaliśmy autokarem i na parkingu zrobiłem sobie profilówkę na Facebooku, którą mam od... Jak siedziałem sobie w Dubaju, przy basenie, jak byliśmy na zgromadzeniu sportowym e, na święta wielkanocne w Wiśle, jak poleciałem na swoje pierwsze w życiu zawody do Paryża. Jakie ja miałem fajne życie! Ja, moje życie naprawdę przez ten klub było bogatsze. Przecież ja do dnia mie- dzisiejszego mieszkam obok swojego klubu. Klub wynajmuje mi mieszkanie w Warszawie, które jest w genialnej lokalizacji, które jest tańsze, do które, z którego mam piętnaście minut na uczelnię. Jak potoczyłoby się moje życie bez tego klubu? Ja tam nie trenuję półtora roku ze względu na swoje, ze względu na swoje zdrowie, ale ja nadal jestem z nim powiązany. To nadal jest Klub, który ma ogromny wpływ na moje życie. Być może to siedziałbym w Ciechanowie. Być może byłby to Toruń. Nie wiem, ale jest to Warszawa, w której się spełniam, w której się realizuję, w którym jestem zadowolonym, szczęśliwym studentem, w którym sz- trenowałem szermierkę cztery pięć razy w tygodniu, w którym, w którym chodziłem na siłownię, w którym, w którym skończyłem liceum i w którym teraz studiuję. Dlatego nie mogę pominąć tego ogromnego wydarzenia, jakim jest tak ogromne wsparcie akurat mojego klubu. Mój klub dla mnie to jest moja grupa własna. I cieszę się, że pomimo pieniędzy nasz klub znalazł się w przestrzeni publicznej. Ekipa, która tam siedzi, naprawdę robi robotę. To nie jest tak. Ja wiem, ja wiem, że y, sport dla kulawych, dla niepełnosprawnych może kojarzyć się ze sportem, w którym się nic nie robi. Może tak być, bo są sporty, które wymagają bardzo mało. Trenujesz cztery miesiące i jedziesz na olimpiadę. Niestety są takie sporty, ale takim sportem niestety lub stety nie jest szermierka. Są i na przykład są Rosjanie, którzy poświęcają całe swoje życie szermierce i od y, Putina dostają nagrody w postaci nowego Mercedesa za wygraną olimpiadę. Z drugiej strony jest Azja i Chiny, który, którzy trenują po sześć osiem godzin dziennie. I my musimy dorównać ich poziomowi. To nie jest tak, że my pojedziemy na olimpiadę, bo nie wiem, zaczęliśmy trenować dwa tygodnie temu. To nie jest możliwe. Są sporty, które są mniej wymagające, ale takim sportem nie jest szermierka, no bo wiecie, paraolimpiada wiąże się z korzyściami finansowymi, tak? To jest ogromne osiągnięcie dla sportowca, mega ważny wyjazd, świetne doświadczenie, ale pieniądze również z tego są. W szermierce to nie jest aż tak łatwe, jak mogłoby być w innych sportach. Nie jest. Ja nagrałem długi materiał na temat szermierki. Jeśli ktokolwiek jest zainteresowany szermierką, zapraszam serdecznie. Moi kochani, zobaczcie. Ja spędziłem tutaj masę czasu. Ja chciałem, żeby te medale były powieszone w taki hierarchiczny sposób, tylko w pewnym momencie zrobiło się ich na tyle dużo, że musiałem je upychać tam, gdzie jest miejsce. No i wygląda to, jak to wygląda, ale każdy z tych medali, każdy z tych medali to jest oddzielna historia, oddzielne zawody, oddzielny okres przygotowawczy, inne lekcje, przygotowywanie pod innych zawodników. To jest historia, której ja osobiście nie wymażę z pamięci, nawet gdybym chciał, a zapewniam, że nie chcę. Chciałbym podziękować Pameli i Mateuszowi za to wsparcie. To jest bardzo ważne. Zobaczcie, ten przykładowo jest od nas z Polski, ten jest z Dubaju, z Mistrzostw Świata Juniorów.
A to jest dla mnie osobiście najważniejszy medal. Ja złotych medali mam kilka, ale ten jest zdecydowanie najważniejszy, bo to było moje osobiście największe osiągnięcie ever. To jest mój, to jest jeden z moich ulubionych floretów i jeśli mam taki dzień, w którym e, bierze mnie na wspominanie, to sobie biorę i po prostu sobie trafiam w poduszkę. Pamiętam wszystkie zasłony, które trenowałem ze swoim trenerem. Piąta, druga, czwarta, szósta, przeciw szósta, przeciw druga, przeciw piąta, siódma. Niektóre wyglądają na skomplikowane, wiem. Biedne łóżko. <laughs> Co ja mogę powiedzieć? Ja wiedziałem, że w jakiś sposób to wydarzenie będzie dla mnie ważne, ale nie sądziłem, że zrobi mi aż taką w głowie. Naprawdę nie sądziłem. Pół nie spałem, nie spałem praktycznie całą noc, bo tyle rzeczy mi się naprzypominało, że... Bo nie mogłem sobie pozwolić nie nagrać tego filmu, bo zbyt mocno utożsamiam się z tym klubem. Minął naprawdę długi okres czasu i brak szermierki zrobił się dla mnie w pewnym momencie normą, bo jeśli nie możesz przez półtora roku trenować, to, to w pewnym momencie po prostu zajmujesz się rzeczami, które są ważne na ten moment, ale naprawdę mi tej szermierki brakuje i ja nie muszę tego mówić, bo nawet moja mama to widzi. Czasami siedzę sobie przy obiedzie i robię sobie zasłona piąta, druga odpowiedź. Od pią- zasłona piąta, wrzutka, zasłona druga, wrzutka, za... zasłona czwarta, zamknięcie czwarte. Zasłona czwarta, odpowiedź z wyminięciem. Zasłona czwarta, odpowiedź z podwójnym wyminięciem. Zasłona szósta, wrzutka. Zasłona, zasłona druga, zwód wrzutki, natarcie. Natarcie, obrona przeciwnika, wyprzedzenie, ucieczka. To ja, ja sobie siedzę i tak myślę i macham sobie ręką jak jakiś czub. No i przez co to wszystko? No właśnie przez klub, w którym się znalazłem około pół roku po wypadku. Dziękuję wam serdecznie, że jesteście ze mną, że mogę razem z wami przeżywać tę chwilę. I po raz kolejny bardzo dziękuję Fitloversom za ich gest. Więc z tego miejsca, tego tutaj, chciałbym oficjalnie podziękować prezesom klubu I K S A W F Warszawa, sztabu trenerskiemu i wszystkim zawodnikom, z którymi mogłem trenować, szkolić się, ulepszać swoje umiejętności, podnosić swoje doświadczenie. Nie mogę pominąć tego, że to jest ogromna część mojego życia. To jest około jedna trzecia mojego życia spędzona na sali treningowej. Mój trenerze, Panie Zbyszku Rybak, pamiętam o panu cały czas, nie zapomnę i jeszcze wrócimy na salę treningową, obiecuję. Tyle, przez, szczerze, od serca, przez tyle lat spędzonych na sali razem, to już nie był tylko trener. To był trener, przyjaciel, kumpel na, kumpel na pogaduchy, człowiek, który dbał o mój komfort psychiczny, o motywację, o to, żebym dobrze zjadł, o to, żebym się dobrze wyspał. N- nie mogę tego pominąć, trenerze, pamiętam. Panie Zbyszku, trenerze, dziękuję. Panie Tadeuszu i Małgorzato Nowiccy, dziękuję. Panie Michale Morys, panie Marku Gniewkowski, również dziękuję. Pamiętam. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia na kanale za chwilę. Trzymajcie się, piona.